Obchodzimy dzisiaj uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny, a czytamy Ewangelię o poczęciu Jezusa Chrystusa. Dlaczego? Ponieważ bez poczęcia Jezusa Chrystusa, bez narodzenia Jezusa Chrystusa z Maryi Dziewicy, bez Jego męki na krzyżu, nie byłoby także niepokalanego poczęcia. Ona została niepokalanie poczęta, uwolniona od grzechu pierworodnego, od początku swojego istnienia, po to, aby być godnym mieszkaniem dla Syna Bożego, kiedy przez 9 miesięcy zamieszkał pod jej sercem. To ze względu na przewidziane zasługi zbawcze Jezusa Chrystusa Maryja została uwolniona uprzedzająco, niejako na kredyt, jakbyśmy dzisiaj powiedzieli, na kredyt została uwolniona od grzechu pierworodnego i jego skutków. To znaczy, że nie tylko nie potrzebowała chrztu, tak jak my go potrzebujemy, ale również znaczy, że była wolna od pokus, które są w nas i czasami nam bardzo przeszkadzają w życiu właśnie ze względu na ten grzech pierworodny, który pozostawia w nas swoje ślady. Ale dzisiaj właśnie chcemy się skupić na tej ostatniej sprawie, na tym, co dotyczy naszego wyzwolenia, naszego uwolnienia z grzechów. Oczyszczeni wszyscy jesteśmy z grzechu pierworodnego przez sakrament Chrztu Świętego. Dostajemy tej łaski, podobnej łaski, jakiej doświadczyła Matka Boża. Natomiast tym się różnimy od niej, że także z sakramentu pokuty musimy czasami skorzystać, bo ulega człowiek rozmaitym pokusom, rozmaitemu złu. Znacie, nie wierzę, że ktoś nie zna, 5 warunków sakramentu pokuty. Rachunek sumienia, żal za grzechy, szczera spowiedź, mocne postanowienie poprawy oraz zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. Pierwsza sprawa, pamiętajmy o tym, że rachunek sumienia jest potrzebny. I często jest tak, że ludzie przychodzą, nie wiedzą, z czego powinni się spowiadać. Dlaczego? Bo nie zrobili rachunku sumienia. Natomiast druga sprawa to taka uwaga techniczna. Czasem przychodzą ludzie i zaczynają spowiedź w takiej formułki. Przystępuję do spowiedzi. No raczej nikt nie podejrzewa, że przyszedł ktoś do konfesjonału po pietruszkę albo rzodkiewkę. Tylko normalnie jak do konfesjonału, no to do spowiedzi, to do tego służy. Tylko nam ten ogonek pozostał jeszcze z pierwszej komunii, bo nas wtedy uczono, przystępuję do spowiedzi po raz pierwszy, prawda?
Potem było przystępuję do spowiedzi po raz drugi, druga spowiedź przed pierwszą komunią, a potem już po iluś latach to już nie pamiętamy, po raz który przystępuję do spowiedzi, ale ten ogonek został. Dajmy sobie z tym spokój, to nie ma sensu. Przecież nie przychodzisz tam po rzodkiewkę. Od razu przystępujemy do wyznania grzechów po znaku krzyża i pozdrowieniu kapłana. Natomiast druga jeszcze taka techniczna uwaga, to taka, właśnie tu chodzi o ten żal o postanowienie poprawy i żal za grzechy. Jeśli rzeczywiście postanawiam poprawę i żałuję za grzechy, to po pierwsze o grzechach, które popełniłem, mówię w pierwszej osobie. Ja. Ja skłamałem, ja ukradłem, ja oszukałem. A nie na zasadzie człowiek czasami skłamie. No, jaki człowiek, nie? To tak ogólnie, ludzie kłamią. No to niech się, no ludzie, no ale co, czy ty jesteś odpowiedzialny za to, że ludzie kłamią, prawda? A więc bez takich ogólników, bez takich wykrętów i zaciemniania księdzu, że to tak ludzie kłamią. No jak chcesz poplotkować o ludziach, że kłamią, to na targowisko, a nie do konfesjonału. Natomiast druga sprawa, to też nie mówimy o swoich grzechach w czasie teraźniejszym. Kradnę, kłamię, nie chodzę do kościoła. Ponieważ czas teraźniejszy ciągły sugeruje, że ty dalej po spowiedzi chcesz to robić. Tak robiłeś i tak będziesz robić, prawda? Nie. Mówimy w czasie przeszłym. Rozliczamy się ze swojej przeszłości. Kradłem, kłamałem, opuszczałem mszę, opuszczałem pacierz i tak dalej. To jest przeszłość, którą w ramach żalu za grzechy chcemy odciąć i w ramach poprawy, postanowienia poprawy nie chcemy do tego wracać. Jasne? Więc to takie pewne techniczne uwagi, może o niektórych ze względu na delikatność nikt wam nie powiedział. Natomiast ja w tym swetrze z wielbłądziej wełny mam odwagę mówić o takich sprawach, ale niech to będzie pomocne. Natomiast chcemy dzisiaj skupić się ze względu na tematykę naszych rekolekcji na tym ostatnim, piątym warunku sakramentu pokuty, którym jest zadośćuczynienie Panu Bogu i bliźniemu. Dlaczego Panu Bogu i bliźniemu? Ponieważ każdy grzech, absolutnie każdy grzech, który człowiek popełnia, jest zlekceważeniem Pana Boga, Jego woli, Jego przykazań, Jego dobrych intencji wobec nas. Bo Bóg mówi, nie zabijaj, a człowiek mówi, że na przykład ktoś mu przeszkadza w osiągnięciu jego szczęścia. Pan Bóg mówi, nie kradnij, a człowiek mówi, że pierwszy milion trzeba ukraść. Pan Bóg mówi, nie cudzołóż, a człowiek mówi, że coś mu się od życia należy i tak dalej. Człowiek wymyśla sobie własną drogę do szczęścia i uważa, że tutaj będzie mądrzejszy od Pana Boga, lekceważy Pana Boga.
A więc każdy grzech jest zlekceważeniem Boga, bo jest przekreśleniem i podeptaniem Bożej woli. I dlatego obowiązuje nas zadośćuczynienie Panu Bogu. To zadośćuczynienie, które odprawiamy Panu Bogu, to jest ta tak zwana pokuta, którą dostajemy przy okazji spowiedzi. I pomyślmy sobie, jakie w ostatnim czasie dostaliście pokuty? Co to było? Dziesiątka różańca? Litania do serca Pana Jezusa? A może ktoś dostał drogę krzyżową wyjątkowo? A może ktoś dostał jeden dzień postu o chlebie i wodzie? Te pokuty, które dostajemy w czasie spowiedzi, są tak naprawdę symboliczne. Nie są proporcjonalne do wielkości grzechów, które popełniliśmy. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że po pierwsze, tym, który zadość uczynił za nasze grzechy, jest Chrystus. Właśnie tak, tak jak Maryja też korzystała z owoców zbawczej męki Chrystusa, tak za nasze grzechy zapłacił swoją krwią Chrystus. On odprawił za nas zadośćuczynienie. A to, co my dostajemy, to jest tylko taki symboliczny akt dobrej woli. To jest taki symbol, taka udział własny, symboliczny udział własny w tym zadośćuczynieniu. Dlatego te pokuty są zupełnie symboliczne. A druga sprawa to taka, że wiem, bo prowadzę rekolekcje dla księży, dla zakonników i wiem, że wielu spowiedników ma taką praktykę, jakiej nauczył nas święty Jan Vianney. On kiedy siedział w konfesjonale, przychodził grzesznik i się spowiadał i ten grzesznik, Jan Vianney uznawał na przykład, że ten grzesznik powinien dwa razy odmówić różaniec część bolesną. To wtedy jedną część nakazywał odmówić grzesznikowi, a drugą część odmawiał za niego sam. Wielu spowiedników, zadając ci pokutę, drugą połowę tej pokuty odprawia sami. Dlatego te pokuty nasze są tak małe. One są symboliczne, prawda? Są możliwe do odprawienia. Ale uwaga, te tak zwane pokuty trzeba odprawić. Ja coraz częściej niestety spotykam się z sytuacją w taką w Warszawie, pewnie to nie jest praktyka karczewska, że przychodzi człowiek i mówi, nie odprawiłem ostatniej pokuty. A co to była za pokuta? Dziesiątka różańca. No i co? Nie umiesz? Umiem. No to dlaczego nie odprawiłeś? A tak jakoś. No a ile stałeś w kolejce do konfesjonału? 15 minut. No to nawet stojąc w kolejce do konfesjonału, jak już zapomniałeś, mogłeś w ostatniej chwili jeszcze tę pokutę odprawić na znak dobrej woli, prawda?
Trzeba odprawiać nadane pokuty, ponieważ lekceważenie, notoryczne lekceważenie nadanych pokut, niespełnianie tego piątego warunku sakramentu pokuty może być powodem nieważności spowiedzi. A więc odprawiajmy pokuty. To nie jest dużo. Natomiast mamy zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. Bo tak jak mówiłem, każdy nasz grzech lekceważy Boga, Jego autorytet, Jego mądrość i świętość, podważa Jego, nie wierzymy, że On ma wobec nas dobre zamiary. Natomiast każdy nasz grzech jest także krzywdą wyrządzoną. Ma ten wymiar wieczny, to co odnosi do Boga się, i wymiar doczesny. Mianowicie chodzi o to, że to jest zawsze jakaś krzywda wyrządzona drugiemu człowiekowi, kościołowi, społeczności. Jeżeli ja niedawno szedłem w sutannie, tak jak zwykle, krupówkami w Zakopanem do kościoła Świętej Rodziny, wszyscy mniej więcej wiedzą, gdzie to jest, 5:30 nad ranem, bo o 6:00 miałem kazania w tym kościele. Idę nad ranem w sutannie, a dwóch podpitych górali zaczyna za mną krzyczeć: o, pedofil idzie! Dlaczego tak krzyczą? No bo jacyś zdemoralizowani duchowni zaszkodzili Kościołowi. Zaszkodzili jakimś dzieciom, ale zaszkodzili też Kościołowi. I potem na mnie także ludzie pokazują palcami, pedofil idzie i na mnie plują, prawda? To jest także i na was też, katolicy, zobaczcie, nie? To jest krzywda wyrządzona nam wszystkim, całej wspólnocie. Jeśli u was, jadąc rano tutaj, widziałem piękną iluminację na rynku w Karczewie, poszedłby jakiś łobuz i to zniszczył, no to nie jest niczyje. To jest czyjeś, to jest z waszych podatków, prawda? Ktoś za to musi zapłacić, ktoś za to musi naprawić. To nie jest tylko grzech przeciwko Bogu, to jest także grzech przeciwko społeczności, przeciwko wam wszystkim. Jeżeli ja na przykład poszedłbym i widzę, że pan na pewno ma portfel w kieszeni i ukradłbym panu portfel z kieszeni, to to nie jest tylko złamanie przykazania nie kradnij, ale to jest krzywda wyrządzona drugiemu człowiekowi, prawda? Nawet gdyby on drugi taki portfel miał jeszcze bardziej pękaty w domu. I obowiązuje nas zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu, czy człowiekowi, wspólnocie, Kościołowi. Jeżeli ukradłem panu portfel, powiedzmy, na razie jeszcze nie ukradłem, ale uważać trzeba. Jeżeli ukradnę panu portfel, Złamałem siódme przykazanie, idę do, tutaj chyba ksiądz Wiesław jako najstarszy jest najbardziej miłosierny, bo to z wiekiem człowiek się robi coraz bardziej miłosierny. Idę do księdza Wiesława, no i on mi zadaje za pokutę, no to odmów koronkę do Bożego Miłosierdzia. Biorę, odmawiam tu gdzieś przed obrazem Jezusa Miłosiernego koronkę do Bożego Miłosierdzia, a potem co? Patrzymy, ile tam w środku jest i, jak to mówiono w kabarecie starszych panów, w miasto idziemy, prawda? Mamy darmowe pieniądze, można to przehulać po prostu. Taka jest nasza moralność chrześcijańska. Takie są Boże przykazania. Nawet jeżeli ksiądz by mi tego nie powiedział, dlaczego mi czasem nie mówi o tym? Bo uważa to za oczywiste, że trzeba zadośćuczynić Bogu symbolicznie, bo Pan Jezus już zadośćuczynił, ale to, co skradzione, trzeba oddać. Zawsze trzeba oddać to, co skradzione. To, co jeżeli kogoś oszukaliśmy, wprowadziliśmy w błąd albo złożyliśmy jeszcze fałszywe zeznania w sądzie, to trzeba pójść i odwołać. Jeśli kogoś obraziliśmy, to trzeba przeprosić. Jest zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. Bliźniemu też zawsze obowiązuje to. Jechaliśmy na gapę autobusem czy pociągiem. Udało się, nie złapali nas, ale obowiązuje nas zadośćuczynienie po spowiedzi, czyli co potem na przykład? Kupujemy bilet, drzemy w strzępy i rzucamy do kosza bez wsiadania do autobusu, nie? Zapłaciliśmy w ten sposób za przejazd. Zgoda? Nie oszukiwaliśmy na podatkach, no to trzeba przeznaczyć teraz jakąś sumę, już żeby się nie narażać urzędowi skarbowemu, bo zaczną robić dochodzenie, no to trzeba przekazać jakąś sumę na dobry, niekościelny cel. Są domy dziecka, rozmaite inne sytuacje, w których rzeczywiście potrzeba naszego wsparcia, nie? I nikt nie musi wiedzieć, dlaczego ty jesteś taki hojny w tej chwili. Ale obowiązuje zadośćuczynienie Bogu i bliźniemu. Skradziony portfel, choć ręka swędzi, ale to jest dosyć łatwo oddać, prawda? No, może wstyd, no to podrzuciłbym na ławce, że leży. Ale są takie grzechy, są takie sytuacje, w których to zadośćuczynienie bliźniemu, naprawa tych doczesnych skutków zła jest trudna. Czasami jest trudna ze względu na to, najprostsza sytuacja, wzywamy księdza do chorego, chory się wyspowiadał, ksiądz nie zdążył zamknąć drzwi za sobą, a chory zmarł. I nie miał czasu, żeby naprawić, nie? I odszedł z tego świata, pozostawiwszy po sobie nienaprawione zło.
A nieraz czasu zabrakło. Nieraz jest tak, no właśnie ze względu na wielkość popełnionego zła. Ja spotkałem kiedyś takiego młodzieńca, o którym pisały gazety. Mieszkał na ulicy Osowskiej w Warszawie. Niektórzy wiedzą, gdzie to nawet, ale pisały o tym gazety, sprawa publiczna. Nie miał jeszcze 13 lat, a zajmował się kradzieżą samochodów. Znaczy jego zadaniem było wejść, włamać się do samochodu, odjechać i przestawić go na dwie ulice obok. I jeżeli tam nikt nie zauważył tego samochodu, tak jeszcze ten samochód, jak to mówiło się w ich slangu, ostygł, to wtedy przychodzili już starzy złodzieje i zabierali go i odjeżdżali, bo już ostygł, już policja przestawała go szukać. A ten, jeżeli policja go łapała w cudzym samochodzie, odpowiadał bezczelnie: nie mam jeszcze 13 lat i co mi zrobisz, glino? W końcu udało się go zamknąć w poprawczaku. Wypuścili go na weekend za dobre zachowanie. I wiecie, w czasie weekendu, sobota, niedziela, ukradł 4 samochody. Taki był sprytny. Nie żyje już, bo go zastrzelili w czasie jednego z pościgów. Natomiast ile on ukradł w ciągu swojego życia, to nie wiem. Kiedy ostatni raz z nim rozmawiałem, to on nie potrafił do tylu liczyć, ile ukradł samochodów. Komu? Nie wiem. Mówię, może komuś, kto całe życie na to pracował, może komuś, kto do lekarza nie ma jak dojechać, może komuś, kto jest niepełnosprawny i nie przejdzie 100 metrów sami. Jak to? Jego to nie obchodziło, komu kradł. A teraz jak miałbyś to oddać, to co? Odpowiedział mi bezczelnie, nie zacytuję, bo się nie nadaje w kościele. W cudzysłowie, ksiądz sobie żarty robi, chyba by mi życia zabrakło. No rzeczywiście, jemu by życia zabrakło, gdyby miał wszystko oddać. Nieraz tak człowiek narozrabia. A więc nieraz skala zła jest taka. A nieraz jest natura zła, którą wyrządziliśmy taka, że trudno za to zadośćuczynić. Klasyczny przykład, już najbardziej taki, no, że rodzice zabili swoje nienarodzone dziecko. No i jak teraz zadośćuczynić? Wskrzesisz? Nie mamy takich mocy. A staniemy przed Chrystusem i staniemy na tamtym świecie i to dziecko wyciągnie ręce do swoich rodziców i powie: mamo, tato. A lżejsza sprawa, no nie, jak już nie zabójstwo, no to kwestia taka, przychodzi człowiek, który pił, wracał codziennie na rauszu, awanturował się, bił żonę, bił dzieci, żonie odebrał zdrowie. No przez niego choruje, prawda? Ma migotanie przedsionków, nerwice, przez niego choruje.
Dzieci przez niego nie mogły się uczyć, chowały się pod stołem, pod łóżkiem, bo ojciec wraca pijany, były wytykane w szkole palcami, bo nie miały nigdy odrobionych lekcji, bo nie miały jak odrobić. Nie zdobyły wykształcenia, nie mają przyszłości, zepsuł im życie. No i potem się nawrócił, wyspowiadał. No dobrze, i teraz obowiązuje nas zadośćuczynienie za popełnione grzechy. I co? I jak żonie wrócić zdrowie, które jej się odebrało? Jak dzieciom naprawić przyszłość, którą się zepsuło? O królu Władysławie Jagielle opowiadają taką historię, jak on zaraz po chrzcie i potem, kiedy go koronowano na króla, no królem była właściwie Jadwiga, ale na męża króla, naszego króla, królowej, i postanowił odbyć takie tournée po Polsce, po koronie i wszędzie robił wystawne uczty dla swoich wojów i dla swoich możnowładców. I żeby mieć na tę ucztę z czego zrobić, wysłał swoich wojów po to, żeby kmieciom pozabierali zwyczajnie kury, świnie, krowy i musi być uczta, musi być mięso. Ci obrabowani przez króla Jagiełłę kmiecie dotarli do miłosiernej, świętej królowej Jadwigi i zaczęli płakać, że <laughs> król, no żaden z poprzedników polskich tak nie robił. Ani Chrobry, ani Kazimierz Wielki, nikt tak nie robił. W Polsce nie ma takich zwyczajów, a tutaj król ich obrabował. Własny król, ojciec narodu ich obrabował. Jadwiga weszła do komnaty Jagiełły i mówi mu, że to nie Litwa, ty jesteś ochrzczonym królem. Ty masz być ojcem tych ludzi, a nie złodziejem. Król wziął sakiewkę ze złotymi monetami, wysłał swoich wojów, żeby zapłacili za krowy, kury i świnie. Ci poszli, zapłacili za krowy, kury i świnie. Zadowolony z siebie Jagiełło wyciągnął się na swoim posłaniu i mówi do Jadwigi, no i co? Zapłaciłem. Zadowolona? A ona mu wtedy powiedziała, tak, zapłaciłeś za kury, kaczki i świnie. Ale pomyślałeś o tym, kto im łzy przywróci, które przez ciebie wypłakali? Czasem jeszcze są łzy wypłakane przez kogoś. I to jest też kwestia zadośćuczynienia bliźniemu. Za niektóre sprawy bardzo trudno jest zadośćuczynić. No i właśnie, jeżeli jest sytuacja taka, że człowiek pojedna się z Bogiem, wyspowiada się, To trzeba powiedzieć bardzo stanowczo. To nie grozi mu piekło, nie grozi mu potępienie. Nawet gdyby wyspowiadał się rzutem na taśmę w ostatniej chwili, ostatnim tchnieniem swojego życia. Mam kolegę księdza, który jest egzorcystą. Spotkaliśmy się niedawno. A co ty robisz? No ja dalej w mediach, a co ty robisz? No a ja dalej walczę z szatanem. No i co? I tak opowiadamy sobie, co u mnie najtrudniejsze, co u niego. On mówi, że u niego w jego posłudze najgorsze jest to, że kiedy przystępuje do egzorcyzmów, do uwalniania człowieka od złego ducha, to wtedy ten zły duch zaczyna go spowiadać. Jak to zaczyna cię spowiadać? A mówi, wiesz, wypomina mi wszystkie grzechy publicznie. Wypomina mi wszystkie grzechy, które ja, ksiądz, popełniłem ostatnio. Mówi, kłopotliwe to jest, kiedy mi wypomina publicznie wszystkie moje grzechy, ale tylko do ostatniej spowiedzi. To, co zostało wyspowiadane, z czego się wyspowiadałem, to nigdy do tego, nigdy o to mnie nie zahaczył. On do tego nie ma dostępu, rozumiesz? Do tego, z czego się wyspowiadasz, to nawet diabeł nie ma dostępu. Dlatego piekło ci nie grozi. On nie ma na ciebie haka już, jak się z tego wyspowiadałeś. Piekło ci nie grozi. I trzeba sobie powiedzieć dzisiaj tutaj stanowczo. Kochani, nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie chciałby człowiekowi odpuścić. Otwórzcie sobie wieczorem, jak znajdziecie czasu trochę, list do Rzymian, rozdział 8, od wiersza 28 do końca. Umawiamy się. Rzym 8:28. Łatwiej będzie zapamiętać. Zgoda? Nie na 9 się umawiamy, tylko Rzym 8:28. Przeczytajcie sobie, jak macie wątpliwości. Jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakże miałby wraz z Nim i wszystkiego nam nie darować? Któż może wystąpić z oskarżeniem przeciw tym, których Bóg wybrał? Czyż Bóg, który usprawiedliwia? Kto może wydać wyrok potępienia? Czy Chrystus Jezus, który za nas umarł, co więcej zmartwychwstał, siedzi po prawicy Ojca i przyczynia się za nami? Wiecie, że ja to znam na pamięć? Sprawdźcie, czy dokładnie cytuję. Ja to znam na pamięć, bo sam się uczepiłem tego pazurami jak kot. Radzę też się nauczyć tych słów na pamięć. I w chwilach wątpliwości sobie powtarzać jak fragment pacierza. Nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie chciałby ci odpuścić. Bóg za dużo w ciebie zainwestował, żeby teraz ci nie odpuścić jakiegoś głupiego grzechu.
I nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie mógłby odpuścić. Nasz świątobliwy arcybiskup Henryk Hoser miał takie zawołanie: Maior est Deus, Bóg jest większy. Nie przesadzajmy, że my jesteśmy w stanie popełnić taki grzech, z którym sam Pan Bóg sobie nie poradzi. No nie przesadzaj, trochę pokory i właściwych proporcji. Nie jesteś w stanie zrobić coś takiego, z czym Bóg sobie nie poradzi. A więc nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie chciałby odpuścić i nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie mógłby odpuścić. Ktoś powie, no a grzech przeciwko Duchowi Świętemu? A to jest sytuacja taka, w której ty nigdy nie poprosisz Boga o przebaczenie. Ponieważ kwestionujesz działanie Jezusa Chrystusa mocą Ducha Świętego w sakramentach świętych. I podchodzisz do tego w ten sposób, a co ja to będę mu tam w ucho pluł? No tak, no jak ty nie wierzysz w sakramenty, nie wierzysz w działanie Chrystusa w sakramentach, no to ale to nie dlatego, że Bóg nie chce. Tylko nie da rady napoić osła, któremu nie chce się pić, jasne? Więc nie bądź osłem. Ja wam naprawdę nie ubliżam, mi na was zależy. Nie bądź osłem. Nie bądź upartym osłem. Nie ma takiego grzechu. I w momencie, kiedy nasze grzechy są odpuszczone w sakramencie pokuty, ale narozrabialiśmy coś tak, że nie naprawiliśmy wyrządzonego na tym świecie, pozostawionego na tym świecie zła. To stan człowieka, który odchodzi z tego świata pojednany z Bogiem, któremu piekło nie grozi. Nazywa się, wiecie jak? Czyśćcem. Właśnie to jest czyściec. Kiedy jesteś pojednany z Bogiem, ale nie naprawiłeś wyrządzonego przez siebie zła. Kiedy w doczesności pozostawiasz po sobie jakiś dym, jakiś ból, czyjeś łzy. Czy można tego uniknąć? Można. Ja, jak powiedziałem, nie przyjeżdżam po to, żeby was straszyć, tylko po to, żeby wam pomóc przejść przez cały proces nawrócenia i zupełnego odpustu. Po to, żebyśmy powtórnego przyjścia Chrystusa i spotkania z Chrystusem na progu wieczności mogli oczekiwać z taką samą nadzieją, radością i spokojem serca, jak się czeka na Boże Narodzenie. Kochani, da się. Mówię to z doświadczenia. Naprawdę da się. Zapraszam, przyjdźcie jutro i pozwólcie mi, że skończymy cały ten proces, bo gdybym was tak zostawił dzisiaj w połowie drogi, to byłoby coś takiego jak przestraszyć strusia na betonie.
No nie, tak się nie robi. Dobrze? Spotykamy się jutro jeszcze, bo dziś już późno się zrobiło. Przepraszam księdza proboszcza za przedłużanie, dziękuję za cierpliwość. Ostatnie jedno zdanie, jakby ktoś tam miał jutro ochotę, bo to jutro, dzisiaj to tak tam jakieś strzępy. Gdzieś tam z nudów w międzyczasie napisałem książkę między jedną a drugą jakąś rekolekcjami, naukami. To jest świeża. Nie chodzi o robienie biznesu, to kosztuje 20 zł, czyli 8 zł, 12 zł kosztuje tygodnik Niedziela, a książka kosztuje 20, bo tu nie chodzi o robienie biznesu. Wiecie, ja wykorzystuję różne środki. Tygodnik, czasopisma, telewizję, radio, internet, książkę, bo prowadząc rekolekcję pytam proboszcza waszego, do ilu ludzi ja tu mniej więcej jestem w stanie trafić. Proboszcz mówi, no tak mniej więcej do 2000 ludzi, tyle będzie na rekolekcjach, na wszystkich naukach, nie? A normalnie ja dzięki mediom trafiam do setek tysięcy ludzi. Dlatego mi są potrzebne radio, telewizja, internet, książki. Jak się tylko da. Po prostu. Jak się tylko da. Na wszystkie sposoby trzeba głosić prawdę. Dziękuję. Przyjdziecie jutro. Dobra, nie będę miał dzięki temu wyrzutów sumienia, że was przestraszyłem.
Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i